Siema, witam was w filmie, w którym dwóch moich kumpli, czyli Czarek oraz Polski, będą starać się powstrzymać przed przeżyciem 45 minut. Lecz że nie miałem tak łatwo, miałem efekt glowing, dzięki czemu łowcy mogli mnie widzieć przez ścianę oraz miałem border 1000 na 1000, abym nie uciekał za daleko. Jest to rewanżowy film z tej serii, więc jeżeli przegram, przegrałem całą serię. Chciałem Cię jeszcze zachęcić do wejścia na serwer Discord ekipy GOAT, ponieważ tam będą pojawiać się informacje na temat naszych filmów oraz będzie też szansa, żebyś mógł sobie z nami pograć. Link macie w opisie. Oraz chciałbym też Cię zachęcić do zasubskrybowania mojego kanału, żeby więcej tego typu kontentu Cię nie ominęło. Więc ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania.
Ładuję sobie.
O! O, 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 o.
Ej, ucieka! No ty, no, gdzie ty idziesz? No, czemu walisz konia?
<laughs>
I to jeszcze białego.
Chodź.
Jaki movement.
No, no ja, no, no, no ja nie umiem grać.
Jeszcze na... Nie umiesz
Co, mam movement jak Kung Fu Panda?
No.
Nie umiesz w movement. Jakkolwiek to brzmi.
Dlaczego się z tego <laughs> śmiejemy?
Nie wiem.
<laughs> No bo nasza gra jest taka, że jak powiemy penis, to wszyscy się śmieją.
Ja wiem, ja wiem.
Dawać.
Ej, jak jest odklejka po angielsku?
Ej, Kozik, ja cię doganiam.
Jak jest odklejka po angielsku? I Czarek jest za mną, to jest złe. Cheater. Co to było za epickość?
Dobra, chodź tu, a nie gadasz.
Nie potknąłem się, ale jestem pro.
Nie, rybę bije!
O nie.
Zostaw rybę, Kozik.
No co za ciul.
No Kozik rybę bije.
On żre rybę, no wal go. Wal mu.
Nie, on bije ryby.
Wal go w konia.
O, no nie, no Kozik.
Zostaw mojego siurasa, mój siuras jest nietykalny.
100 kratek od ciebie i teraz jestem koło ciebie.
No bo ja ciągle za Kozikiem może.
No.
A ja mu daję fory, tak. Ja mu daję fory.
Ty jesteś chory.
No, no, no! No to było specjalnie. No, no to też było specjalnie.
<laughs> Czarek i 15 FPS-ów. Minecraft.
To Czarek, zmień sobie do 8 czanków.
Czarek versus 15 FPS-ów.
Nie,
Minecraft.
moje maksimum członków mi się dobrze gra.
Oj, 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 oj.
Ale to są krótkie. Nie, no dlaczego?
W sumie. Bo stracę sprinta wtedy.
A, dobra. Czyli chciałbym busnąć.
Dobra, dobra, ja muszę iść po rybę.
Ja też idę po rybę. Moja ryba.
Bolski, zostaw rybę.
Ryba. Ryba troluje. Chodź.
Ryba.
Polski, dawaj. Polski, co ty odwalasz?
Mi się sprint skończył, rybę jadłem.
A. No nie, on idzie na jungle, bo wie, że ma przewagę.
Nie aż taką wielką.
<laughs> No właśnie, wielką.
Nie wal świnki. To jest moja świnka.
<laughs> Masz.
No, no zawali mi świnkę. No, co za hipokrytka.
Oddałem ci dwa, idioto!
Drewniane. Ej, tryb crafting.
Ta robi tulsy, bo się nie rusza.
Ciągle stoi w miejscu.
Boże święty, ja craftować nie potrafię dzisiaj.
Teraz pytanie.
Dobra, już idę, już idę. Już idę.
Pytanie, czy będzie miał Stone Age'a.
Jak coś, to ja będę go przytrzymywać i tego, żeby ciebie nie mógł tego.
Dobra.
I będę, to niemożliwe, bo ja mam idealny movement.
Tak, zrobię łódkę.
No w sumie nie wiem, czy też nie zrobię.
Pies.
Człowieku, mój pies tak nie
Ja też mam psa.
Mam...
szczeka.
Jak to nie?
No nie, no aż tak nie szczeka.
Widziałem. Widziałem, że szczeka.
No szczeka, ale nie aż tak.
O, dolphin!
Co?
My old friend.
Ej, what the fuck, jak on tu weszedł?
Traf.
Weszedł?
Kozik! Zabrałem łódkę! On ginie.
Oh my, oh my. A wy płyniecie, czy?
Weź.
<laughs> Zjadłem! Ej, zjadłem, a ten uciekł ode mnie. Co za down. Jezus Maria, mój crafting.
O! Polski! Co tu robi Polski? Oj, oj, oj!
Jaki rich!
F5 włączyłem.
Ale z was bambiki, wy mnie trafić nie potraficie.
Nie!
Ale z was są bambiki.
Chłopie, ja sobie na F5 patrzę, czy Czarek jest za mną, a ty mnie krytujesz.
Dobra, taktyczny błąd klacz!
<laughs>
Ja nie wiem, o co ci...
Ej, dzięki za łódkę, bo ja łódki nie miałem. A nie, miałem Atmockiego.
Aha, nie, nie, nie. Dobra. Taktyczny skręt. Dobra, zostawi mnie. Nie, nie zostawi mnie!
<laughs>
Kozik!
Dobra, kozik, idę po full żelaka.
Masz.
A ja nie wiedziałem, co się dzieje, bo ja sobie patrzę na F5, czy Czarek jest za mną, a ty nagle kryta dostaje.
Aaa!
Czy ty giniesz właśnie?
No kurna.
Nie, ale uciekam.
Chłopaki, bo ja żyję już 9 minut.
Ok.
Co? Już?
Soka.
Co to odpalasz? Nie, nie, nie.
Co?
No nie!
Ja pierdolę.
<laughs> A jak na twoim komputerze już się da smażyć tosty?
Chyba tak.
On robi jajecznicę sobie specjalnie.
A, no bo na moim komputerze to można cały dom już ocieplić.
Gdzie?
A ile musi przeżyć?
45.
Gdzie?
Aha, a nie może być godzina?
Idziemy po full.
No, wcześniej było 45, no to tutaj też 45 chyba, nie?
A.
Kozik, ja idę po full żelaka ogólnikowo. Żelazu.
Weź. Jeśli umiesz strajfować, to miecz.
Umiem spam krytować.
No to siekiera.
Mam łóżeczko.
Kozik, mógłbyś przestać uciekać?
Takie pytanie, czy on ma wioskę?
Nie mam jeszcze ani jednej struktury tutaj nie ma.
Chyba nie.
<laughs>
A, no. No a ile?
5.
No to zrób sobie coś.
Ale to zrobię sobie kill off.
Ej, ja jeszcze nawet żelaza jednego.
Dobra.
Ja jeszcze jednego żelaza.
<laughs> Zrobię sobie kilo.
Ja jeszcze nawet jednego żelaza nie mam, nie? A czyja to łódka? O.
Kozik gra na Ocean. O, siema.
Cześć, co?
Witaj, Koziku.
<laughs> Ja pierdzielę! Ej, ja nie mogę, ej, ja mogę zdedać już, nie?
Siadaj, Polski, o.
Dałem ci...
No już dodałeś.
Nie.
Ja na ciebie z mieczem lecę.
No właśnie wiem, że lecisz na mnie z mieczem. Że leczysz na mnie.
A patrz, co ma... Czy KOZIK spójrz na mnie, na F5. Widzisz, co mam w ręce?
Nie, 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 nie widzę.
Mieczyk.
I patrz, co jeszcze mam żelaznego.
Dobra, mam w dupie, co masz?
To poczekaj, zajrzę ci do tej dupy. Chodź tu.
<laughs>
Chodź, zajrzę ci do tej dupy.
Kozik, to już jest twój koniec.
No ta, no chyba ty.
<laughs> Chyba ty. Ej, Polski, nie wkurzaj mnie.
Aha!
Nie.
Zabij go.
Jest git. Zabierałem twoje rzeczy.
Dobra, zakładaj tarczę i lecisz.
I lecę, lecę. Czemu ty beda sobie nie postawiłeś?
Zapomniałem <laughs> właśnie o nim. Dobra, ty sobie postaw.
Dobra, sobie postawiłem.
No ja pierdzielę, nie wierzę.
Jest git na razie.
Dobra, dawaj go. On ma loa pewnie.
Bez kitu.
On ma... Masz tarczę?
Kozik!
Masz tarczę?
To samo się wydarzyło.
Dobra, to ja byłem jako wabik, tak szczerze. Żebyś ty mógł dać mu kryta.
Bez kitu. Z lepszymi temami wabik mnie.
Jakby ja nie wiedziałem, co się dzieje, bo ja uderzyłem zaraz w niego w trawę. Więc no.
Dobra, też się skupiam.
Dobra, jestem tylko 175 bloków.
On nie chciał się na mnie odwrócić, co jest? A! No on oczywiście idzie na Ocean, bo bambikiem jest.
Też jesteś bambikiem.
Ha, ha, ha.
Ej, on ma... Ej, czy mi się wydawało, czy on ma chlebek? On miał chyba wiochę jakąś, czy coś.
Nie, mógł mieć albo statek, albo te ruiny.
A! O, Polski.
Hoj.
Ej. Ej. Ej.
Ne, czy to jest martwy chunk? Czyżby?
Chyba nie. I solo, bo cię zabiję.
Ja pierdzielę, jak ja troluję, nie?
Życie.
No nie, on spierdział łódką, co za
Kurna, no co to ma być za seed? Przecież tutaj nie ma nic.
Nic. O. Wracaj, nie ma do dżungli.
Jest do dżungli.
On klasycznie.
Małpo, wracaj.
Ej, wiem, że tylko pragniesz się na mnie odwrócić. To będziesz bić?
Fuck, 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 fuck!
<laughs> A nie?
Dostał? Ej, delfina mam. Czekaj. Chodź tu. Chodź tu, skrobańcu.
Mam delfina, mam...
Kurwa. Nie, nie, nie.
Kurde.
Nie zniszczyłem.
Mam delfina.
Dobra, zniszczyłem. Nie!
Mam delfina, mam dwa delfiny.
Czekamy! Zniszczył mi tarczę, ja już się go przestraszyłem. Nie no, dał nam.
O nie.
Nie!
Jak ty nie...
Dlaczego?
Dlaczego ty masz antyknoka, powiedz mi?
Nie wiem.
No bo mówię.
Ja cię hitnąłem, nie miałeś knoka w ogóle. Dobra, idę na ciebie z meczem, pierdolę to.
Dostałem hita? On dostał hita?
Ej, Czarek, weź go tak zaprowadź, żeby nas przy spawnie był.
Nie, kozik!
Jest!
Co?
Aha.
Co się stało?
Jest!
No chyba nie.
No szkoda.
No to chociaż te kurze laki.
Robił tak, że wziąłbym tylko na tarczę i na przykład na siekierę i coś takiego i ten. I wtedy podjechać we dwójkę.
Jest od niego 400 bloków tylko. Bo ja sobie zrobię łóżko.
Ja jestem 253.
Siema.
Dobra, wiesz co? Takie teraz polski go ciebie zabije.
O, dostał kryta.
No.
Ile ci zostało?
3 serca. Dostałem kryta za 7 serc.
Ale czemu ty na niego zacząłeś hitem? Nie mamy szans, jak on ma tarczę.
Ja robię tylko siekierkę kamienną i tyle.
Siema.
Aha, bo ja cave'a szukam, a ja was szukam.
Aha! Z 7 kratek, nice, nice, kozik, nice.
To nawet 4 kratki nie były.
No kozi. No co? Dobra, daj kamerę.
Minecraft.
A ty kozik słaby jesteś, odpuściłeś mi.
Idę po ciebie, będę cię walić z łapki. Że ja ci będę tyle dawać.
On jest przy spawnie, on jest przy spawnie jak coś.
Pa. Idziemy znowu.
Spojrzał na F5.
Ile ty masz tych jaj?
Nie trafiłeś.
Oho.
A ja mam tylko dwa jaja. W gaciach.
Wiesz co? Nie wiem, czy to był dobry pomysł, żebyśmy do niego knokał.
Czekaj, ja będę ten. Ja będę z wabikiem teraz.
Wabikiem?
Mhm.
Bambikiem chyba, chciałeś powiedzieć.
Pies. Uwaga, czy ten bambik będzie spierać? Pewnie, że tak.
No, aha, nie mam łódki jednak.
Myślałem, że Czarek mi wsiądzie.
On mnie goni.
No nie. Aha, bo ja tu beda nadal mam. Czemu ten pająk mnie hitnął dupą? Pająk mnie hitałem dupą, no.
Ty jesteś dupa.
Nie, bo ty.
Ty jesteś dupa, a nie hunter. A ty jesteś dupa, a nie runner.
Pan to w ogóle jest dupa. A, <laughs> i Czarek i jego legendarną taktykę na Wędka.
A ty jesteś... A ty jesteś dupa dupy. I co teraz?
Proszę! Ja pierdzielę! Kradnę go do creepera, który go wysadził, on do mnie ucieka.
Ale z ciebie Bambi.
O. Nie! No i dupa.
Taktyki zabiję, to będę się śmiać. I ty też powinieneś.
Spokojnie, zabijamy go Polski. Polski! Chodź, no kurna, kozik.
Czekaj, ja go gonię. Aha, przez kwiatka mnie hitnął, co za ch...
No. Au!
Co to było?
Dobra, postawiłem mu Polski przed mordą.
Chłop chciał zrobić polskiego, nie?
Czy on zrobił łopatę?
Nie, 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 nie. On chciał zrobić, że stawia ze sobą milion bloków. Drag clickiem.
Ja robię to butterflyem, ale okej. Daj mi siekierkę. <laughs> Nie chcesz mi się zbierać.
Trzymaj. Wiecie, że macie jeszcze 14 minut.
Kozik, ile mam jeszcze czasu?
Daj kwiatka, daj kwiatki.
A no to jeszcze spokojnie.
Oddaj moje kwiatki.
Nie mam twoich kwiatków.
Masz moje kwiatki. Nie kłam.
Nie mam twoich kwiatków.
Masz moje kwiatki.
Nie mam twoich kwiatków.
Masz moje kwiatki. O, masz moje kwiatki. Dostałeś kryta czy hita?
Ja tam nie wiem.
<laughs> Śmierdzielasz, czyli masz mało. No i b***u.
Co wy tu robicie? Co wy tu robicie? Ja sobie z cave'a wychodzę, o co chodzi.
A, ja go tą taktyką za chwilę <laughs> zabiję.
Kozik.
Powiedział Czarek, który nie jest blisko go zabicia.
O, ej, ścięło mi ekran idealnie, jak cię zabiłem.
No może dlatego, bo tu jest milion... Bo może dlatego, bo my jest milion mobów mi obkrąża i ja przychodzę do niego, próbując go chase'ować, mam 5 serc, bo ten town włączył tryb easy, może dlatego wyobraź sobie Polskę.
O, Kozik, dziękuję za tulsy.
Pier. Przez kwiatki, przez kwiatki, przez kwiatki ci.
Aha, czy ty... Czemu ty dostałeś hita chociaż? <laughs>
To nawet żelaza nie ma. Kozik, błagam cię.
Idę się zresetować, czekaj. Zostaw mnie.
A, nie postawię mi klocka. Ej, Wyrko, biorę.
Zostaw moje wyrko.
Kozik.
A czy ty możesz ruszyć dupę, Czarek, i pójść po prostu z nim, z kamienną siekierą?
A wyobrazisz sobie, że wychodzę z żelazem? Ile jeszcze, Kozik, czasu? Bo dlaczego jestem na 70. kratce i nadal się nie wykopałem?
Ej, Polski dostał laga, jakiś śmieć.
<laughs> Ja nie wiem, co się dzieje tutaj, naprawdę.
Ukradłem ci kwiatki.
Masz mi dać jedzonko.
Gdzie on jest?
Ja się zestrałem.
Chodź!
Chodź, dam ci Polski! Polski! O Boże. Co on tu robi?
Kurde, nie trafiłem go.
Chodź, Polski, dam ci żelazo na tarczę. Polski!
Ultra.
Aha, bo ty się tylko bijesz. A, bo ty bijesz.
Ja go zabijam, chyba chciałeś powiedzieć. Kurde. Spierdzieli łódką. Dawaj łódkę, stawiaj.
Chodź, dam ci żelazo, chodź, dam. Masz.
Czy wy musicie naprawdę płynąć?
Możesz przez coś, Kozik, uciekać?
Właśnie też tak mi się wydaje. Dostał jednego kryta i wielkie halo.
Ale to było dobre.
I spierdziela oceanem.
Kozik.
Czy ty chcesz pod koniec swojej... Kurde.
Co jest, kurna? No co jest?
No, ja nie dałem ci kryta, ale gówno.
Weźcie się wróćcie do wody.
No to nie ma jedzenia, Kozik, no! Spojrzyj się wokół siebie i powiedz mi, czy ty to widzisz chociaż jedną świnkę?
Czy... Skocz na niego. Czekaj, nie skacz jeszcze.
No ta, bo mam półtora serca i myślisz, że przeżyję, no. Dobry jesteś serio.
No, przez tarczę, co to było?
<laughs> No ty chuj, zarąbałeś mi drewno.
Kokozik.
Teraz muszę dwa razy więcej ich kopać.
Łódki żadnej.
Zarąbałeś mi drewno na łódkę.
Wow, dwa. Nie!
Jeśli ty zginiesz... Karma. Czekaj, ja sobie pójdę po nową siekierkę. O ty. O ty!
No i ta na pewno, ty teraz, kiedy nie potrzebuję w ogóle jedzenia, jest go milion wokół mnie.
Tam mam połowę HP, więc mnie nie bij. Ja sobie tylko po... Ja sobie tylko po...
To już nawet nie mam czasu zrobić siekiery. Bez mam tylko 200 kratek.
No.
No, ciekawy kto.
Kozik.
A weź spierdzielaj.
<laughs> Come you nigga.
O kurde. Potknąłem się. Kurde! Byś zginął, gdyby nie to. O! Kozikowi się psuje.
Psuje, macie 20 sekund.
Klepa nie spierdzielasz.
No.
Zostałeś tylko
Kurde!
Dobra, wygrałem! Jest!
Tak!
Wygrałem! Nie, wygrałem! Wygrałem już! Wygrałem już i tak. Dobra, let's go.
Ach.
Ale bardzo było blisko. No to co? No to finał będzie.
No to GG, no finał.
No i epicko.
No, następnym